Halo, halo, cześć, witajcie, ja jestem Simon i witam was w kolejnym odcinku mojego Daily, a, gdzie będziemy sobie gadali na temat, y, te, na tematy, które wy mi napisaliście pod poprzednim filmem w komentarzach. Także jeżeli już wam nachodzi jakiś temat, możecie y, już napisać komentarz. A, a dzisiaj pogadamy sobie o filmach. Y, chociaż mi się ostatnio gust filmowy dosyć mocno zmienił. Czekajcie, jeszcze jakiś czołg wziąć. A niech będzie ten T dwadzieścia pięć na dwa. Mi się gust filmowy ostatnio dosyć mocno zmienił, bo jeszcze tak z pół roku temu ja lubiłem oglądać sobie jakieś komedie, coś takiego, teraz nie wiem, jakoś tak a, pozmieniało mi się. Jakieś takie filmy bardziej, nie wiem, poważne, coś takiego, nie wiem, Zielona Mila, yy, Forrest Gump, taka klasyka kina powiedzmy i, i cały czas jakoś mnie na takie filmy bierze. Ostatnio się jarałem mocno Atlasem Chmur, film już kilka lat ma chyba. Ale no dosyć mocno, dosyć fajnie mi się go oglądało. Zresztą też Whiplash na przykład. Też film, który wyszedł ostatnio. Czekajcie, o, ja sobie założę słuchawki porządnie. Okej. No także jest dużo, dużo tych filmów, którym, które mi się podobają. No ale przede wszystkim właśnie taka klasyka kina jak Zielona Mila, czy Forrest Gump, czy nie wiem, Szeregowiec Ryan. Yy, I nie, nie wymieniam tutaj nieświadomie filmów z Tomem Hanksem, bo to jest jeden z moich ulubionych aktorów. Także yy, Castaway tak samo. Takie filmy troszkę, no nie powiedziałbym mocniejsze czy coś, bo to nie zawsze są filmy mocne, ale po prostu no poważniejsze trochę, tak? To nie jest jakieś głupie, nie wiem, yy, American Pie czy coś, tak? Nie mówię, że American Pie nie jest fajny, bo kiedyś się strasznie jarałem tą serią. Ale no później mi jakoś przeszło trochę. No Jezu. Także dzisiaj zobaczcie, nagrywam jeszcze wcześniej, żeby już mieć pewność, że się wyrobię na tą piętnastą. Yy, tfu, przepraszam, szesnastą. Bo wczoraj no tak na styk, dwadzieścia minut przed szesnastą zdążyłem. Yy, no i też odcinki będzie, będą krótsze na pewno dzisiaj, bo za długi, za długi był ten wczorajszy. Okej. Sorry, bo się troszkę muszę skupić jednak. To jest taki problem, że zawsze. Zawsze się jednak trzeba troszkę skupić. No ale dobra, wracając do tematu filmów, nie wiem, niektórzy lubią horrory, ja za horrorami też nie przepadam. E, nie, że się ich boję czy coś, tylko po prostu ja się ich nie boję i robię z tego totalną komedię. Oglądając horror, po prostu ja cały czas się śmieję albo coś. Nie wiem, mam taki troszkę chory humor i... I o, patrzcie, haha, urwało mu rękę na przykład, albo coś w tym stylu i mnie to śmieszy na przykład, nie?
Wiem, że głupie, no ale nie wiem, może ja tak reaguję na stres po prostu też, bo no wiadomo, że ho- horrory są takie stresogenne i po prostu głupawki dostaję. Nie wiem, ale rzadko ho- horrory ogólnie oglądam. Kiedyś tam na jakiejś nocy horrorów byłem, to spałem praktycznie. Nie wiem, nie ciekawi mnie to ani trochę.
We didn't even scratch them.
No, no ale tak jak mówię, no e, jakieś właśnie Forresty Gumpy czy coś takiego. O, Star Warsy bardzo lubię też. Sci-fi w ogóle też jest spoko. O cholera, to jest Tiger P, to nie jest zwykły Tiger. Zapomniałem o tym. Ale tu go powinienem przebić, no właśnie.
Let's go. We didn't even scratch them.
Hmm. Zapomniałem, że on tu ma ten kompozytowy pancerz. <coughs> No, także no. Nie wiem, kurczę, co tu jeszcze mogę powiedzieć na temat filmów. Na początku myślałem, bo nie doczytałem do końca tematu. A właśnie yy, Shay... Shay Say Hi? Chyba taki nick. Nie chcę pomylić, także yy, najprawdopodobniej taki nick. Pozdrawiam cię serdecznie, bo yy, komentujesz aktywnie. Nie wiem, ja tu w kółko jeżdżę, kurczę, tak trochę dziwnie. Nie chcę tam puszować sam. Trochę głupio, ale no. Co ja zrobię? Nie będę przecież sam wjeżdżał tutaj nie wiadomo gdzie. U Z sto trzydzieści jeden już nam bazę szturmuje. Mam troszkę tutaj za dużo tych ikonek i tak dalej i troszkę nie widzę, co, co tu się w ogóle dzieje. Szczerze.
Enemy armor is damaged.
Kuźwa, w sumie w gąskę powinienem strzelać, ale troszkę mi chyba nie wyszło. Oj, sto dziesięć od tyłu. sto dziesięć nie jest przyjemnym czołgiem, G siedemdziesiąt pięć jeszcze bardziej. No ale okej. Mm, spróbujemy coś z tym zrobić.
We lost a track. One of our tracks is damaged.
Mam przewagę.
Ammo storage is hit.
Fuck.
We're lucky it didn't blow.
Miałem przewagę.
Bail out.
U Z, no tak.
This vehicle has had it.
Dobra, także bitwa krótsza wyszła. E, no, ale żeby się skupić głównie na temacie, to... No nie wiem, no mi się strasznie gust filmowy ostatnio zmienił, bo... Ach, będę się powtarzał już chyba. Mm. No. <coughs> Przepraszam was, ale... Jak mnie ten kaszel męczy, napiję się herbatki.
Okej. Okay. Żeby się nie spinać, to jak Tigerem się przejadę. Okej. Przywróć. No, jak widzicie, ja nawet misji nie zrobiłem. Tych, tych osobistych. A wiem, że dzisiaj w ogóle jakaś fajna misja weszła. No właśnie. Że ten na dziesięć golda trzy razy dziennie. No nie wiem, może nawet zagram te trzy bitwy. Wygram te trzy bitwy, o właśnie. <coughs> Dobra. Yy, no. Właśnie, może wam powiem kiedyś, jakie filmy lubiłem, bo kiedyś yy, było kilka takich serii, z którymi się, mo-, którymi się mocno jarałem, między innymi, nie wiem, trzynasta dzielnica na przykład. Yy, co tam jeszcze było? No ten American Pie nieszczęsny. Głupi jak but, no ale no, powiedzmy okej, nie? Wiadomo, tam nastolatki takie filmy lubią. Ja już nie wiem, z tego jakoś wyrosłem. Mm, czekajcie, tak się zastanawiam, co ja jeszcze tak lubiłem oglądać? Nie no, jakieś głupie komedie pewnie. Każdy ogląda głupie komedie zawsze, bo no, to są filmy, które przyjemnie siadacie sobie na półtorej godziny, oglądacie i odchodzicie od tego, nie? Ale ja teraz wolę, nie wiem, jakoś takie filmy, które coś tam w tym, w tej głowie pozostawiają, tak? Czy to chociaż, wiecie, yy, no dwa dni się chodzi wstecz, bo się myśli nad tym, co było w filmie, nie? A taki moment na przykład miałem w Atlasie Chmur gdzieś tam, jak, yy, jak oni odkryli ten statek tam z tymi, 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 z tymi powiedzmy takimi pseudorobotami, no. No, to, to po prostu tam mnie troszkę zatkało, no. No ale dobra. Mm. Tak się zastanawiam, o czym tu jeszcze można pogadać. Aha, no tak, no. Nie wiem, powiem wam, na co też zwracam uwagę w filmie mocno, bo e, dla mnie na przykład ważna jest bardzo muzyka, nie? I obsada, żeby to nie było, nie wiem, z jakichś nie wiadomo jakich komedii. No bo to, nie wiem, jakoś e, w jakimś poważniejszym filmie głupio, nie wiem. To, nie wiem, to jest tak samo jak zobaczyć yy, jakiegoś aktora komediowego dla mnie w reklamie banku. No nie wiem, no jakoś tego banku bym nie wybrał. Nie wiem jak wy. Bo ja nie, osobiście. No kurde, gość, który świruje pawiana na scenie, reklamuje ci bank po, nie wiem, po miesiącu czy po roku nawet.
Nie, to chyba gdzieś nawet w jakimś wywiadzie Cezary Pazura mówił, że, yy, że aktorom komediowym raczej nie, nie, aktorzy komediowi raczej nie powinni reklamować banków. Okej, łyczek herbatki. I drugi. Przepraszam was, że piję na, na nagraniu, ale obudziłem się z takim suchym gardłem. Trochę. Dobra. Może teraz trochę bitwę pokomentuję. Bo nie wiem, no mi się zdaje, że już wszystko powiedziałem. No wiadomo, no ostatnio na przykład wyszło sobie Szybcy i Wściekli, tak? Strasznie mi się też nie podobało. Lol, od kiedy to tak mało bije? Co to, nerfa jakiegoś dostało? Przecież to było mocniejsze chyba trochę. Halo, halo. O co tu chodzi?
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Motor wurde beschädigt. Er zieht nicht mehr.
Zdaje mi się, że to było dużo mocniejsze nawet. No ale nie wiem, może ja się nie znam. Halo? Co tu się odwaliło? Nie wiem. Jakieś dziwne takie. Że pięćset sześćdziesiąt uszkodzeń średnich? Nie no. Chyba trochę więcej było. No ja pamiętam, że prawie za tysiąc wjeżdżałem, a teraz o. Takie gówno. Ale dwa, dwa fragi już są.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
No tego pięćdziesiąt B trzeba ściągnąć, bo to groźny przeciwnik jest. Jak wyjedzie, to wszystko ma praktycznie na magazynek. Nie, możecie napisać w komentarzu też, czy ten. Czy, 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 czy... Czy te czołgi dostały jakiegoś nerfa, bo naprawdę się zdziwiłem, jak tak mało przypieprzyłem. Liczyłem tutaj, kurczę, nie wiem, kosmiczny damage wejdzie, a tu gówno. I nie trafiłem nawet, super. Super, bardzo lubię nie trafiać. No, a właśnie już ten, będę wam mówił. Do, do usranej śmierci. Jakby co, to dawajcie łapkę w górę. Każda naprawdę cieszy. <coughs> Każda naprawdę cieszy. O Jezu. No, dlatego nie powinienem pić na nagrania, bo mi się teraz herbatą odbija. No, także każda łapka w górę naprawdę cieszy. Trzy razy wam to powiedziałem, także to coś znaczy. <coughs> Nawet damage'a mi nie pozwoli nastukać. Yy, no. I piszcie jakieś tematy, które chcielibyście w następnym odcinku.
Ja oczywiście pozdrawiam tych, którzy się yy, aktywnie udzielają, to znaczy tam właśnie Shay Say Hi, yy, bo, bo no już drugi dzień z rzędu proponuję temat. Ja wiem, że chłopak ma inwencję, no ale niedługo mu się tematy skończą, także dajcie też coś ten. Wybierzcie też coś wy. Albo nie narzekajcie, że nie gadam na żaden temat, który byście chcieli. O. Bo to też może się zdarzyć. Że o, filmy, to napisz ciekawsze. No właśnie. Dobra, to skapujemy sobie tą bazę i ciul. Przecież ta mesetka tylko została, to pewnie zaraz zginie. Nie wiem, nawet nie, zdą- nie dali mi postrzelać, no. No ale dobra. Przeczekamy do końca. G G. I akurat zmieściliśmy się w piętnastu minutach dzisiaj. Super. Bo no, tak jak mówię, wczoraj ten render mi tak długo zajął, że ledwo się zdąży- zmieściłem w czasie, żeby przed szesnastą się wyrobić. Mm, dobra. Także ja wracam do bitew. Albo może do renderu pierw. O właśnie, także golda dostałem. Mm, no. A, powiedzmy. tysiąc pięćset, a czyli jeden blind shot wszedł. I to za sześćset, także no powiedzmy trochę lepiej. I nawet na plusie jestem, być nie może. Kurczę. Toż to siok. Jakby to powiedział yy, Gutek z mojego klanu. Dobra. Także to było na tyle. Łapkujcie, lajkujcie, tam linki macie w opisie, komentujcie, piszcie tematy. A ja się z wami żegnam, cześć.